Cześć, ja jestem Cyprian, witam was ponownie na kanale Planszowych Newsów i mam dla was coś szybkiego, a mianowicie karciankę World of Tanks The Card Game, e, która ukaże się nakładem wydawnictwa Archon Studio. Zostańcie, żeby dowiedzieć się więcej. Gdybyście nie wiedzieli, World of Tanks to jest gra komputerowa, w której wcielamy się w operatorów czołgów i wybierając odpowiednią nację, przenosimy się na większe pola walki, gdzie mierzymy się z innymi graczami o zwycięstwo. Wygrywa ta drużyna, której czołgi przetrwają, bądź zostaną spełnione inne elementy rozgrywki, które są wymagane w danym scenariuszu. Archon Studio postanowiło przenieść tą grę na stół, ale w formie karcianki. W karcianej wersji tej gry również będzie nam zależało na tym, żeby pokonać naszego przeciwnika. Zagrywając w trakcie rund karty z czołgami i bądź jako nasze zapasy, będziemy starali się zniszczyć tutaj obronę, którą buduje nasz przeciwnik, żeby na koniec rundy podsumować sobie punkty i zobaczyć, kto z nas ma ich więcej. Osoba, która ma ich więcej, powoduje odsłonięcie karty bazy danego przeciwnika i zgarnia jego żeton. Jeśli któryś z graczy odsłoni wszystkie trzy karty swojego przeciwnika baz, w tym momencie gra dobiega końca i ten gracz z odsłoniętymi bazami przegrywa. Bonusem jest taki, że te bazy zawsze mają jakąś zdolność. W chwili, kiedy one są odkrywane, to daje nam to korzyści. Słuchajcie, pokażę wam teraz troszkę z bliska, jak przebiega sama walka, bo oczywiście walka tutaj jest kwintesencją tej gry. Żeby zaatakować danym czołgiem, musimy wybrać oczywiście odpowiedni czołg, opłacić koszt jego ataku, który jest wyrażony przy tym celowniku. Warto też zwrócić uwagę na zdolności, które mają, ma czołg oraz na przykład odsłonięty dany bunkier. Więc przystępujemy do ataku. Nasz niemiecki czołg, jako że ma bonus, zamiast zadawać dwa obrażenia, oczywiście zadaje trzy, a dodatkowo ze zdolności, jaką on posiada, zadaje jedno obrażenie przeciwnikowi, który znajduje się obok. Więc jednym strzałem celnym eliminujemy oba czołgi naszego przeciwnika. Oczywiście to, co wam pokrótce przedstawiłem, to nie jedyne efekty, jakie napotkamy w trakcie rozgrywki na kartach. Jest ich więcej, każde czołgi mają swoje unikatowe zdolności. Dodatkowo warto zwrócić uwagę, co tutaj przykuło również i moją uwagę, to to, że czołgi możemy tutaj zagrywać również jako załogę. W tym przypadku daną kartę będziemy podkładać pod po, dany czołg, który już mamy wyłożony i patrzymy na ten dolny efekt, który tutaj nam jest pokazany na karcie i możemy go zastosować. Dodatkowo oczywiście będzie on nam dzięki temu dawał dodatkowe punkty na koniec rozgrywki.
Moje doświadczenie związane z grami typu T C G dawno się skończyło przy okazji młodzieńczych przygód związanych z Magic the Gathering, ale tu ja osobiście odczuwam pewien powiew świeżości. Gra jest szybka, jest dynamiczna, czuć jednak to, że znajdujemy się na tym polu walki i strzelamy do siebie tymi czołgami. Mamy do tego też tutaj element taktyczny, bo musimy się zastanawiać, czy dany czołg zagrywać jako normalnie użytkowy, z którego będziemy mogli skorzystać, czy może jednak podłóżmy go na, jako załogę, dostańmy więcej punktów, miejmy jakiś efekt dodatkowy. Zastanawiamy się też, gdzie postawić, w której linii tych, ym, ten czołg, bo czołgi też mają swoje ograniczenia dotyczące, czy mogą atakować na froncie, czy mogą atakować z boku, czy jednak mogą strzelać po każdym polu, bo są działem samobieżnym, więc naprawdę jest tutaj nad czym główkować. Do tego, jak już dojdziemy w późniejszy etap, e, samej rozgrywki, em, i będziemy już obeznani, to sami tutaj autorzy wspominają, że zachęcają do tego, żeby mieszać armię. Możemy mieszać od jednej do trzech nacji i deck zawsze musi się składać z czterdziestu kart. Produkt oczywiście będzie rozwijany i będzie można pozyskiwać kolejne karty, kolejne, e, armie, kolejne obozy, bo tutaj właśnie te kampy, te base'y, które będziemy zdobywać, mają swoje zdolności i liczę szczerze, że będzie ich więcej. Oczywiście ja miałem okazję tutaj grać w sample decki, czyli takie mniejsze, mm, przygotowane specjalnie do tego, żeby szybko prezentować tą grę. I powiem wam szczerze, naprawdę to jest świetna karcianka, w której czuć tą dynamikę, jak już wcześniej wspomniałem. Więc zachęcam was jeszcze raz do spojrzenia na stronę Archon Studio. W ich sklepie trwa właśnie przedsprzedaż na ten tytuł. A ja zachęcam was do subskrybowania, lajkowania i widzimy się następnym razem. Cześć!
Jeśli chcesz być na bieżąco z grami planszowymi, zajrzyj na naszego Facebooka, YouTube'a, stronę w w w kropka planszowe newsy kropka p l. Czekają tam na Ciebie recenzje, nowinki i inspiracje. Podoba Ci się to, co robimy? Wesprzyj nas na Patronite i pomóż nam tworzyć więcej, bo z nami wiesz, co jest grane.